Cześć dziewczyny, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was z szybkim open boxem paczki, którą dostałam od firmy HELLO BODY. I zostańcie ze mną do końca, ponieważ będę miała również coś dla Was, ale o tym właśnie na końcu filmu. HELLO BODY to marka, która bazuje na produktach kokosowych. Także dostałam kilka rzeczy i jestem ich bardzo, bardzo ciekawa. I ja nie pokazuję Wam zazwyczaj open boxów ostatnio, ale ten, te produkty są tak ciekawe, że chciałabym Wam je e, pokazać. I zobaczcie, paczki jeszcze nie odpakowałam, jak widzicie, przed chwilą do mnie przyszła. I tutaj mam, e, otwieram tą paczkę, a tutaj mam taki słodki ręczniczek, zobaczcie. I ręczniczek jest do włosów, e, do suszenia włosów, do wycierania włosów, ponieważ przysłali mi odżywkę. Odżywkę Coco Shine. To jest odżywka nawadniająca włosy, do włosów suchych, zniszczonych. Jestem jej mega ciekawa, ponieważ ostatnio mam problemy właśnie z takimi przesuszonymi włosami. Zobaczymy, czy pachnie kokosem. Tak. Mm, ale przepięknie, to jest taki też... Czuję takie migdały jeszcze, ekstrakt waniliowy, jak się daje do ciasta. Także, ale ona jest mega taka, słuchajcie, płynna. Myślałam, że ona jest bardziej zbita, a ona jest jak, jak taki olej kokosowy. Także będę sobie ją testować nawet dzisiaj, bo, bo mam z włosami jakieś ostatnio mega problemy. E, tutaj przysłali mi jeszcze Coco Slim i to jest um, olejek, który wyszczupla. Także olejek wyszczuplający. Też, też ten zapach, ten sam zapach. Jak bardzo ładny jest ten zapach, naprawdę bardzo mi się podoba. Zobaczymy i ja mam jeszcze mm, taką rolkę chyba z, z Lirene, także sobie będę tą rolką wmasowywać ten olejek i może mnie wyszczupli. E, następny produkt to jest Coco Clear Matte Detox Mask, czyli pewnie maska oczyszczająca i zobaczymy, czy... Wow! Jest czarna i też pachnie tym kokosem. Niesamowite, ten kokos jest wszędzie, a że ja uwielbiam kokos zarówno jeść, jak i e, nakładać na siebie, czyli w kosmetykach, to e, no bardzo jestem ciekawa tego. Made in Berlin. Właśnie widzę, że te mm, produkty są niemieckie. Lubię produkty niemieckie, także zobaczymy. I tutaj e, na koniec mam dwa produkty do ust i to jest Coco Rich, Coco Kiss. Także um, tak, tutaj Rich to jest pewnie balsam do ust, tak, w takich słoiczkach. O, i balsam do ust, o Jezu, jak pięknie pachnie. Wygląda jak taki miodek, zobaczcie. Jest taki pomarańczowy i niezwykle taki natłuszczający. Ja teraz mam pomadkę, ale sobie go nałożę.
Mm, bardzo masełkowaty, fajny, fajny balsam do ust, także zobaczymy, będę sobie go testować. I mam tutaj jeszcze Coco Kiss i to jest peeling do ust. Ekstra, naprawdę bardzo fajnie. Zobaczymy, jak on jest taki cukrowy. Mm, super. Pod e, pomadkę matową zrobić sobie peeling, żeby nie było suchych skórek. Naprawdę super. Wow, dziękuję bardzo Hello Body, bardzo mi się podobają te produkty, będę sobie je testować. No i razem z firmą Hello Body um, mam dla Was konkurs. Zostawiam Wam również kod zniżkowy piętnaście procent na hasło, które macie pod spodem. Um, To hasło obowiązuje na wszystkie produkty, macie piętnaście procent zniżki, także naprawdę warto się w coś zaopatrzyć teraz na wiosnę. Szczególnie ta odżywka do włosów jest kusząca, także ja sobie ją na pewno będę testować i dam Wam znać. No i razem z firmą Hello Body mamy jeszcze dla Was e, oprócz kodu niespodziankę. E, Jest to konkurs i do wygrania są ekstra nagrody, a ja wiem, że Wy lubicie tak jak ja balsamy do ust i peelingi do ust, często robię je mm, w swoim D I Y, w swoich seri-, w swojej serii D I Y. Także dzisiaj dla Was mam dodatkowy tutaj komplet właśnie Coco Kiss i Coco Rich, czyli balsam do ust oraz peeling do ust. Te dwa produkty są dla Was, te dwa produkty są dla jednej osoby, która odpowie na pytanie konkursowe. Regulamin oczywiście macie na dole w opisie, także koniecznie zerknijcie, zanim weźmiecie udział. No i właśnie pytanie konkursowe jest takie, czy lubisz produkty kokosowe i dlaczego? Najciekawszą odpowiedź nagrodzę właśnie tymi dwoma produktami, raczej tym zestawem balsamu do ust i peelingu. Myślę, że to się przyda na lato, tym bardziej, że są to bardzo bogate i fajne produkty. No i warunkiem uczestnictwa jest oczywiście subskrypcja mojego kanału, obserwowanie profilu Hello Body na Instagramie. To są takie dwa naprawdę warunki, które musicie spełnić. No i przede wszystkim to pytanie, także piszcie, jestem ciekawa Waszych odpowiedzi. No i co? Konkurs trwa tydzień i za tydzień ogłoszę wyniki. Także co? Dajcie mi kciuka do góry, jeśli ten film Wam się podobał. Czekam na Wasze odpowiedzi. Buziaczki, do następnych filmów. Pa, pa!